Witam w, w moim następnym filmie. Kanał Legowy to musi być jakaś recenzja. Recenzujemy zestaw Lego Sonic. Ten, ten taki mech Tailsa, nie wiem jak to się nazywa. Tak jakby tak za chwilę przejdziemy, no zostawcie łapkę w górę, suba, tak tutaj ten mech, mamy Tailsa, Metal Sonica, co mi się wydaje, że się opłaca, mamy, no już mówiłem, Sonic the Hedgehog, no tak, o, ostro złapię, no jakby mam piękną figurkę, już chyba znacie, no tak, nie jestem za bardzo rozgadany, tak zobaczmy sobie od tyłu, są jakieś opcje zmiany, no będzie najpewniej ruchliwy, tutaj jakieś coś, no dobra, jakby teraz tak. Witam z powrotem, przejdźmy ogólnie do samej budowli, już złożone, nie, nie ma speed buildu, ja nie robię speed buildu, a więc tak, tutaj, o, zobaczmy to, jakby mamy, wezmę wam, pokażę figurkę Tailsa, no, piękna, piękna, podoba mi się, podobają mi się nadruki, no nie ma żadnego czegoś tam z tyłu, tak jak tam przy Sonicu jest, no, tak ma jakiś ten, no tam ładny, ładny nadruk na główce i w ogóle pięknie to, to wydrukowali, nadrukowali tam, wydrukowali, tak się mówi, tak, no dobra, to się wytniemy, dobra, no i mamy jego, on taki, taki jakby powiedział, no, ma to takie coś, tak za, zaraz wam pokażę, o, to może też się wytnie, nie, tego nie będę wcinał, no dobra, po przerwie yy, <clears throat> to się z nim, to, to powstaje no, tryb latający mecha Sonika, no. Piękny. Nawet taki, no. I tak, przejdźmy może do całej, tu wróćmy. Tak, nie wiem co to było, ale on znowu powstał, dobra. Wiecie, tak jak czy to, to czasem jest, no. Nie wie się co robi, bo się nagrywa to. No, przejdźmy do, do tego, do mecha Tailsa. Mecha Tailsa? E, e, dobra. I mamy to strzeladło. Strzeliło. Nie wiem, czy widzieliście, ale jest tutaj zielone coś, tego wcześniej nie było. Tak.
Mm. No dobra, coś tam zmienia się powoli, chyba. Nagrywam to tak samo jak w każdym filmie. Tam wiem, że to można jakoś zmieniać. No, w sumie wy to też wiem to od dawna, bo no tak tutaj o, jakieś to tutaj mamy jakiś wiatrak, no czy cokolwiek tam jest, jakiś wentylator, tutaj jakiś coś, tu to strzeladło, o którym już mówiłem, czy jakiś ładny silnik, no. Sam zestaw jest ładny. Tak. Może też jest ruchliwy, no. Tak, jak chodzi o ten zestaw, to mi się wydaje, że jest o, bardzo okej. Więc tak, możecie sobie po-, obejrzcie inne moje filmy, a ocena to osiem na dziesięć.